Panie Sakai! Jedną chwilę. To ważne. Rodzina na mnie liczy.
Tak. O co chodzi?
Nie tutaj, panie. Tędy. Nazywam się Hioe, a to mój sklep.
Chcesz mi coś sprzedać?
Ależ skąd, panie? Ha, tu będzie dobrze. Nikt nie usłyszy.
Powiedz, o co chodzi.
Mój sąsiad Haruo zachowuje się podejrzanie. Wymyka się z miasta o zmierzchu. Nie ma go wiele godzin. Wraca o świcie. Wczoraj poszedłem za nim. Udał się do spalonego domu przy cmentarzu i spotkał się z bandytami.
Bandyci? To źle wróży. Znajdę ten dom i dowiem się, co knują. Dziękuję, Hioe.
Do usług, panie.
Dobry z ciebie koń, Nobu. Kupiec mówił, że jego sąsiad spotkał się tu z bandytami. Wygląda na opuszczony. Rozejrzę się. Mnóstwo popiołu. Palenisko było używane wiele razy. Stare bandaże. Niewiele krwi. Drobne rany. Ktoś tu jadł. I to niedawno. Podejrzenia kupca były słuszne. Muszę się gdzieś schować. Zaczekać, aż sąsiad kupca wróci z bandytami.
Jakieś problemy z opuszczeniem Azamo?
Nie, ale widziałem Mongołów na drodze. Chyba nas szukają.
Trzeba się pospieszyć. Co przyniosłeś?
Posążek Inari.
O, cenna rzecz. Dziwne, że Mongołowie go nie wzięli.
Zakopmy go zresztą.
Złodzieje. Zobaczę, dokąd to zabierają.
Miejcie oczy szeroko otwarte.
Co z innymi?
Ukrywają się. Mongołowie przejeżdżali parę razy koło domu, ale na razie wszyscy są bezpieczni.
Słyszycie? Konie!
Mongołowie!
Kryć się!
Pojechali. Chodźmy.
Mieliśmy szczęście. Złapali biednego Tamona na drodze.
Patrole się nasilają.
Chodzi o samuraja. Mongołowie ścigają go po całej prefekturze.
Oby pozabijał drań.
Już blisko.
Im szybciej zejdziemy z drogi, tym lepiej.
Co się stało z Tamonem?
Mongołowie wbili go na pak, na mrowisku. Krzyczał przez godziny.
To straszne. Szybko, dokończmy to.
Co oni robią?
Wolałbym nie zakopywać Inari.
Lepiej w grobie niż na mongolskim statku.
Nie mówią jak złodzieje.
Szybciej! Coś jest nie tak!
Ach, już. Inari jest bezpieczny.
Dość tego, nie ruszać się!
Wiedziałem, że ktoś nas śledził.
Zaraz. To samuraj! Cieszę się, że to ty, panie.
Dziwna reakcja jak na złodzieja.
Nie kradniemy. Wypędziłeś Mongołów z Zatoki Azamo. Ale co jeśli wrócą, by nas złupić? Ukrywamy najcenniejsze skarby ze świątyni. Na wszelki wypadek.
Kotaro! Kichej! Szybko! Ukon! Nie powinieneś zostawiać innych!
Mongołowie znaleźli dom!
Nasi w potrzasku!
Zabiją ich!
Ilu Mongołów?
Nie potrafiłem zliczyć.
Kto z was umie walczyć?
Ja i Kichej.
Pójdziecie ze mną. Wy idźcie do domu i brońcie swoich ludzi.
Czym?
Czym tylko się da!
Mongołowie!
Nadchodzą z każdej strony!
Atak!
Nie jesteśmy wojami!
Idą kolejni!
Mogliśmy uciec!
Nie odpuszczają!
Zginie! Kotaro, za tobą!
Uwaga! Łucznik!
Szybko znaleźli!
Dostali się do środka?
Nie, nie daliście im.
Nie my. To był pan Sakai.
Kim są ci ludzie?
Uciekający przed Mongołami. Ludzie, którzy stracili domy.
A wy ich broniliście.
Staraliśmy się.
Więc nie chowaliście tych kosztowności, żeby je później ukraść.
Nie, panie.
Nie próbujemy się wzbogacić. Widzieliśmy, co zrobili Mongołowie i chcemy tylko pomóc.
To pomóżcie mi zaprowadzić tych ludzi do Azamo. Tam będą bezpieczni.
Stać! Potrafię rozpoznać bandytów. Wynocha stąd!
Są ze mną. Ci ludzie potrzebują schronienia, nawet bandyci.
Mój panie, nie możemy im ufać.
Walczyli w obronie tych ludzi. Pomogą bronić miasta.
Jak sobie życzysz. Otworzyć bramę! Puścić ich!
Nie wiem, jak dziękować, panie Sakai.
Broń Azamo jak tych ludzi.
Obiecuję.
I upewnij się, że znajdą to, co zakopaliście, kiedy wygnamy Mongołów.
Oczywiście. Dziękuję za szansę wykazania się.